Siema, witam wszystkich serdecznie. Tutaj z tej strony się kłaniam nisko, Admisan. Jesteśmy w grze Ghostrunner 2. Tak, w końcu kupiłem, w końcu mam. Bardzo się nie mogłem doczekać, aż w końcu będę mógł zagrać w tą grę. Po zagraniu w pierwszą część, no, byłem bardzo zadowolony, jak się dowiedziałem, że dwójka będzie. Niestety na premierę nie udało mi się kupić, ponieważ miałem dużo innych wydatków ważnych w moim życiu. I teraz jak były wyprzedaże świąteczne, to nareszcie miałem wystarczająco finansów, żeby sobie na taką giereczkę pozwolić. No i pozwoliłem sobie, ponieważ kupiłem wersję Brutal, która jest taką jakby wersją pełną, która zawiera wszystko. Mamy tam jakieś różne dodatki w formie, póki co jest chyba tylko jeden, tam na jakieś lodowe miecze i łapy. Ale też, co ciekawe, mamy sezon pasa, który daje to, że jak w przyszłości wyjdzie jakiś dodatek, to ja go nie będę musiał kupować, tylko go od razu mam. Także jest to bardzo, bardzo taka korzystna opcja, żeby sobie kupić taką wersję gry. Mamy różne dodatki, mamy twórcy streszczenie Ghostrunnera 1. Zobaczmy sobie streszczenie Ghostrunnera 1, ponieważ ciekawe mnie, jak to zostanie pokazane.
The world has ended, but we lived on. The tower is our home. The only one we've ever known. The ones who built it wanted to control our fate, to shape us like we were their playthings. They wanted to manipulate our minds and our bodies, be our gods. But they overreached. It took strength, determination, and sacrifice. But we prevailed. The ghosts of the old world are gone. We're on our own. It won't be easy, but for the first time in a long time, we can make our own future. Little by little, step by step, we'll find our way.
And we all have one man to thank for it. The man who faced his own creators and proved them wrong.
If you destroy me, the remaining Cybervoid system will shut down. You won't survive without them. You won't survive without me. No. No! I will not be deleted by a mere tool! I forbid you, Ghostrunner!
My name is Jack.
Dokładnie, tak to było. Dokładnie końcówka samego Ghostrunnera 1 wyglądała w taki sposób. No i cóż. Jeśli chodzi o ustawienia, to dałem tutaj w sumie Nvidia ten GeForce Experience program mi ustawił ustawienia tutaj. Nie wiem, czy DLSS chcę mieć włączony. Na razie go wyłączę. Zobaczymy, jak będzie to chodzić. Nie no, wszystko jest na bardzo wysokie. Z tego co widzę. No dobra, nie wszystko. A nie wszystko. <laughs> Dobra, czyli mamy na maksa maksymalną jakość. Mam nadzieję, że będzie to wszystko chodzić jak nóż po maśle. Jeśli nie, to sobie pobawię się tym, żebyśmy mieli jednak bardziej płynną tą rozgrywkę. Bo jednak tutaj każda sekunda się liczy w tej grze. Graj. Mamy kampania, nowa gra, tryb hardkorowy. Czym się różni kampania od nowej gry? Nie wiem. Tryb hardkorowy, ukończ fabułę, by odblokować. Tak, to jest taki tryb, co był w Ghostrunnerze 1, też ja go nie nagrywałem, bo on chyba wyszedł później. Tu taki tryb, w którym od pierwszych poziomów mamy już przeciwników z całej gry. No hardcore był niezły, ale udało mi się to przejść jakoś. Dobra, kampania. Aha. Kampania to jest wybór po prostu. Dobra. A, dobra, rozumiem, to jest po prostu rozwinięta zakładka. Nowa gra. Ciekawe mnie, co tu fabularnie będzie się działo w ogóle. Oglądajmy.
We've been given many names. Ghost runners, human-like killing machines, guardians, monsters, an extinct breed. That last one, while true for most, for us, naive. That kind of strength, that will to overcome every obstacle, that undying thirst to defy those who enslave us, that resentment, ironic disobedience.
It kept us alive. Hidden. Rejected. Forsaken. And now, with all the masters gone, a time has come to free ourselves at last. To remind everyone of what we once were. Dharma will finally pay the price it deserves. And there will be no one left to protect it. It's time to wake up.
Aha.
The attack started about 20 minutes ago. The reactor team managed to contact us before they went down, but there's no way our reinforcements can beat the hammers to the central chamber. Except for you. Report once you're in position.
Haha, zaczynamy. Ale jaja. O, dobra. <laughs> Zajebiście zacząłem. No. I kurde, ja nie pamiętam, jak się w to gra.
I'm in position.
Hi, Jackie. Let's get rolling.
Ej, tam nie było takiego bloku długiego chyba, nie? Chyba nie. No. Dobra. Właśnie, mamy te takie dodatki? Patrz, jest. Który bierzemy? Ten fajnie wygląda. Rękawice. Uuu. O, to dobre, no. A dawaj te. Motor. Tak, będą misje jeżdżeniem na motorze. To będzie ciekawe, no. No dobra. Patrzcie, jakie zajebiste. Haha, dobra. No, lecimy.
The Hammers have a hell of a head start. No time to do it the usual way. I'll be your handler on this one.
That's not necessary.
Sure it is, Jackie. I've always wanted to work more closely with you. Don't take it away from me.
Just you and me!
Ah, it's getting tricky. But you should be fine if you use your,
I know.
Co? Tuż przed otrzymaniem ciosu wykonaj perfekcyjną kontrę. O kurde, dobra, no to mi się podoba.
What do they want with the reactor?
That's the million-dollar question, Jackie. Best case scenario, make some threats, shake us down. Worst case scenario, blow this whole joint sky high. Problem is, ever since the Zariman character took over, the Hammers have changed.
Changed how?
They used to be your regular base-based bozos. Predictable and easy to manage. I stepped out of line, you just bait them with a carrot, then whack them with a stick, and the wheels keep turning. But now, they work differently. Now they have an agenda. And bozos with agendas are the worst. They no longer want my carrots. Good thing you whack harder than a stick. So much chrome on these guys. Wonder if you've cut any of them before.
I wouldn't know. Who is he again?
Ło! Odwróciłem się niepotrzebnie.
Ahriman? A major hard-ass. Judging by the fact he single-handedly butchered all of the Hammer's top fighters to take control, allegedly.
Dobra. Aha, okej, rozumiem.
Look, the guy can fight and think. That's all I need to know to understand he's a threat. But don't you worry.
Ło!
With our powers combined, we counter him on every level.
Kurde, one jeżdżą na dwóch pasach.
Besides, he might not show up in person.
I've got a feeling he will.
You just had to jinx it, didn't you?
Gdzie teraz? Tu. A jestem. Dobrze. Wytrzymałość. Sryf i blok zrywają twą wytrzymałość. Oczywiście. I to patrzcie, mamy... Tego w jedynce nie było. Tam było tylko, że można było wcisnąć i tylko bloknąć w odpowiedniej chwili. A tutaj mamy taki blok bardziej trwały. O.
Bloodthirsty fuckers. Time for your ninja rope to shine.
My what?
You know, the grappling hook, gun, implant.
It's called Gap Jammer.
That's the one, yeah. Look, I know this ain't your first rodeo. I just want to help. Keep things smooth.
Ech. Chyba nie tak to miałem zrobić. Dobra, ogólnie widzę, że o klatki się martwić nie muszę, bo mamy 150. Także DLSS nie jest nam potrzebny.
Why is the reactor above the city?
How should I know? Do I look like a nuclear engineer to you? Maybe plasma can't flow uphill. Or maybe the architect wanted to keep it as close to himself as possible, far away from this dirty, dirty working class.
Aj. Tu już jeszcze jeden ostał. A nawet dwóch. Czy jeden? Jeden. Niektóre poziomy zawierają ukryte wyzwania, które wystawiają twoje umiejętności na próbę. Nagroda zostanie wyznaczona na podstawie twoich końcowych wyników. Szukaj ukrytych terminali, by rozpocząć wyzwanie. Dajcie mi do zrozumienia, że gdzieś tutaj tak jest? A tam co jest? Znajdźka. Mhm. Czyli znajdźki mamy. Artefakty.
No dobra, ale te terminale będą jakoś oznaczone na mapie, czy po prostu mam tak ich wypatrywać? Chyba muszę wypatrywać, bo widzę, tu jest jeden, a nie jest oznaczony nigdzie. Dobra. Przejść przez wszystkie cyberwrota. To na czas mamy. No spróbujmy, no. Co mam robić? Nie wiem, biegać? Chyba nie. A, tam, dobra, widzę, to. Ło, ja tu miałem iść. Boże, ale zepsułem. Jeszcze raz. Ach! No super. Jeszcze nie tu się złapałem, gdzie trzeba. Rozpocznij poziom? Nie. Opuść wyzwanie? O. Dobra, ja chcę jeszcze raz. Gdzie teraz? Gdzie teraz? O kurde. Dobra, mamy. Kurczę, no. 3 sekundy niecałe. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Jak się nie uda, to trudno. Lecimy dalej.
No prawie, ale okej. Niech będzie, no. I co to ja mam jakby zaliczone? Tak, mam to zaliczone. Dobra. Lecimy dalej. Z tematem.
They seem determined.
Well, they better be. Once you pull a stunt like this, it's all or nothing. All the factions will be at their throat if they fail to secure the reactor as a bargaining chip.
Zapomniałem zrywu użyć.
And
Nie użyłem zrywu.
they will fail.
Can't we secure the reactor remotely?
Why didn't I think of that? Oh, wait, I did. Zoe's busting her butt right now trying to do exactly that. But your late papa, the architect, made these things network.
O! O!
But your late papa, the architect, made these things network unfriendly.
Aha, dobra. Okej.
Besides, even if we do prevent them from detonating it, they can still just break it. And we have enough of a power shortage as is.
Okej, to...
And we have enough of a power shortage as is.
<laughs> Już to widzę. O co chodzi. O! O, tego się nie spodziewałem. Że mnie tak ciula zrobią.
Why wasn't the reactor protected?
It was. We have 5 guys guarding the approach. It had.
Why wasn't the reactor adequately protected?
Tam jest znajdźka gdzieś.
Because of politics.
Gdzie?
There's nobody can come close to it without all the other factions getting all twitchy.
A, tamtą stronę, ale tam to już chyba nie wrócę.
This mess is exactly why we need the Interface Council to work out.
Dobra, idziemy dalej.
If all the gangs and factions don't learn to play nice soon, Dharma will just fall apart right in front of our eyes.
Nie będę was zanudzał. Szukając znajdziek. Ma być akcja. Tu ma być rzeź. O właśnie. Coś w tym stylu. Na to to chcecie patrzeć, wiadomo, nie? A nie jak łażę i szukam znajdziek.
You're getting close. Expect heavy resistance.
Jak to woli, no. Jak będzie trzeba, to ja mogę łazić i szukać tych znajdziek, ale no. O, i tak sobie mogę skakać. Ej, mogę to nich przewalić? Ale nie na siebie! Dobra, to nie przemyślałem tego. Ej, jak... Aha, dobra.
Zdezorientowałem się. Sorry. Idziemy z tej strony. A spróbujmy to na nich przewalić. O! Haha! Da się tak. W mordę jeża. Jeszcze tam się gagatek jakiś czai. I gdzieś tu jeszcze jeden stoi.
Shit, I think they're already inside the chamber.
Okej, to wszyscy.
This can get ugly.
Tam mam iść?
I'm going in.
Ale tu coś jest.
You do that.
Czy ja tu... Nie, ja stąd nie przelazłem. Ja przeszedłem stąd. A, dobra. <laughs> To tylko taki skrócik. I to jest koniec poziomu, tak? Dokładnie tak, to jest koniec poziomu. Tak więc dwa miecze, tu można było zjeść 5 artefaktów, sporo tego. No ale okej, w takim razie ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, jeśli się spodobało, no to zajebiście się cieszę z tego faktu. I cóż, widzimy się w następnym. Także nara.